Witam w Klif Glam Studio, ponieważ już zaczął się okres świąteczny, a co za tym idzie spotkania wigilijne, firmowe, czy też z przyjaciółmi, ja pokażę Wam, jakich użyć kosmetyków, aby wykonać idealny makijaż świąteczny. Zapraszam, Magda Pieczonka. Makijaż świąteczny kojarzy mi się przede wszystkim z mocnymi, czerwonymi, klasycznymi ustami. Ale zanim opowiem o kolorach, które można wykorzystać do stworzenia takiego looku, powiem o tym, co jest również bardzo ważne, czyli o podkładzie. Podkład jest to produkt, który pięknie nam wyrówna koloryt skóry. To jest bardzo istotne w momencie, kiedy nakładamy czerwoną szminkę, ponieważ jak mamy zaczerwienienia na skórze, często je podbijamy właśnie takim kolorem ust, więc ładne wyrównanie skóry. Numer jeden. Numer dwa. Jeśli robimy mocne usta, jestem zwolenniczką delikatnego oka, więc używamy wtedy klasycznych, delikatnych beżów, brązów, coś, co podkreśli oko, ale nie przerysuje naszego makijażu. To, co jest fajne, często w takich paletkach znajduje się jedna kosteczka, która jest żelem. Po co? Po to, aby stworzyć idealną kreskę na oku cieniami, które się dzięki temu nie osypią. Natomiast jak chcemy błyszczeć, bo jest to makijaż często na wyjście, możemy użyć drobinek rozświetlających pigmentów, również w klasycznych odcieniach brązu, miedzi oraz w kolorze cielistym. Niektóre są rozświetlające, niektóre mają drobinki, które jeszcze nadają większego błysku. Jednym z moich ulubionych to cień, który nanoszę często palcem na sam środek powieki, dzięki czemu moje oko błyszczy. No i teraz kolory, które możemy wykorzystać do makijażu ust. Oczywiście nie może zabraknąć klasycznej czerwieni, która pasuje, uważam, każdej z nas. Jeśli chcemy pójść bardziej nowocześnie, możemy użyć czegoś koralowego, trochę neonowego, ale to dla takich, myślę, bardziej odważnych kobiet. Coś stonowanego z dodatkiem fioletu, ewentualnie fiolet. Pamiętajcie, że za tydzień wyjątkowy piątek, piątek pełen promocji, czyli tak zwany Black Friday. Będziecie mogli kupić kosmetyki zarówno do pielęgnacji, jak i do makijażu w atrakcyjnych cenach w Galerii Klif. Zapraszam również do zapisu na bezpłatne konsultacje zarówno ze mną, jak i innymi stylistami oraz do oglądania tutorialu na Facebooku.